Cześć, siemano, z tej strony Trelek Mały. Nie pokażę swojej twarzy z powodów, których nie mogę niestety powiedzieć, ale widzieliście w tamtym odcinku twarz. A dzisiaj wam powiem, jak ustawić swój tele, no, jak uporządzić swój plecak. Więc tak, macie plecak, ym, najlepiej po prostu dwie przegrody, chyba że macie bardzo dużo książek. I tak, tutaj może nie widać, o, trochę widać. Widać, tutaj są napisy. Ym, to może widać. Tutaj są książki, o, wyjmę jedną, prawda? O, tutaj są książki i one są tak poukładane, nie jakoś tak, prawda? Tylko tak są poukładane. Yy. I wtedy wiadomo, yy, co, co wziąć, prawda? Na przykład tutaj piszę matematyka. I wtedy wiemy, co wziąć. Znaczy, to zależy, czy mamy jakieś książki takie grube, brulion, coś w tym stylu, czy takie cieniuteńkie, jak, jak ta ota. O, proszę, taka cieniutka książeczka. No i wtedy może to nie jest pomocne, no ale po kolorze tego z boku to chociaż widać, prawda? Jak mamy jakiś szeroki plecak, to właśnie to samo dotyczy się książek, lecz ja tak nie mam, bo ja mam wąski trochę plecak. Więc dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że obejrzałeś ten poradnik, bo jeśli to słyszysz, to obejrzałeś. No to przesyłaj, no udostępnij te fi- ten filmik, komentuj, subskrybuj mój kanał i dawaj lajki. Dobra, to się pa, pa!